Ważny! W przypadku problemów zdrowotnych zawsze skonsultuj się z lekarzem. Afirmacje zdrowego życia. Powtarzaj to w ciągu dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia.
Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia. Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia.
Mam zdrowe ciało i zdrowy umysł. Moje ciało i umysł stają się zdrowsze i silniejsze każdego dnia.